No siema, gramy sobie dzisiaj full A P Nasusem na topie. Pick bardzo fajny, bardzo użyteczny, oddający. Czemu ja zacząłem za E? Przecież nawet full A P Nasusem zaczyna się z Q. A nieważne. Oglądałem sobie ostatnio YouTube'a i stwierdziłem, że czas po polsku kraść, a że kraść lubię najbardziej content, no to kradniemy Nasusa pod A P od K M N T. Dziękuję wielkie, byczku, za inspirację. Jako że w tej gierce jest sto parędziesiąt postaci, no nie miałem dużego wyboru na tym topie, zwłaszcza że nadaje się tu może jedna trzecia postaci, więc z pięćdziesięciu postaci powiedzmy ukraść coś, no to takie dwa procent szans. Mam uczulenie na chujowe akcje. A tutaj widzimy, mamy wręcz festiwal flashowania. No właśnie o tym mówiłem. A Jax czai się ze mną na topie. Ciekawe, jak długo to potrwa. Jax z pędem fazowym to jest dopiero nieziemska zagrywka. No, tradzik niby nieopłacalny, ale różnica w naszych postaciach jest taka, że ja walę pod A P, a on próbuje mi to autokami walić. Plus ja się leczę jak chory. Biedny Jax już nie do końca wie, jak na mnie grać. Jakie oro ten A P Nasus na tym topie robi. Ho, ho, ho. Czyli mówisz, że flash jej po gościu? Oj. Out of range. A moja mana prosi o pomoc. Ale dostał tym hitem. Chłopie, to, że jestem pod A P, nie znaczy, że nie mam damage'a z autoataków. A ty nie masz teleporta. Więc ja robię sobie teraz easy farmę. Chociaż pamiętajmy, że przeciwnik zaczynał z red side'a, więc ja się chyba jednak cofnę. Wracamy się przed kanonem? A nie. No to lipa trochę. Zaczynamy pod A P. Wolę tak. Chłop nie potrafi frizować, więc mamy bardzo proste wejście do linii. Nawet za bardzo minionów nie stracimy, może ten jeden melas zejdzie. No a tak to wracamy się na linię zaraz przed kanonkiem. No dobra, może dwa miniony straciliśmy. No i już ma pół H P. A ja wiecie, co zaraz na to powiem? Tak, bierny lifesteal Nasusa.
No ale nie powiem, nie podoba mi się fakt, że gościu zmusza mnie do przyładowywania się maną. No ale on myśli chyba, że ja go tu nie rozwalę. Jak chłop już ma przewalone. A my sobie idziemy po free killa. Bo chłop jest na E. Oj, kometa nie trafiła. Bardzo smutny ten Nasus na topie. Nie trafić kometą Nasusem. Może jednak ta era ładnie by oddała. No straciłem dziewięć staków, bo nie walnąłem tego, co powinienem. Co jest z tymi minionami nie tak? Co jest z tą wieżą nie tak? Oj, chyba tego nie przeżyjemy. Brak many. Daje się we znaki. No i tak myślałem. Zgridowałem po tego plate'a. Czy opłacało się? No, niekoniecznie. Ale mamy T P K, więc plate'a nie tracimy. Oj, myślałem, że znowu będzie przychodził. Ale się nie boję tego tracić. Aha, dałem mu jumpa. Aha, chłop się zabił na moich oczach, a ja kanona straciłem, bo jestem cymbałem. Nie, minion, odciągam was. Nie będzie freeza. No ale będzie chociaż slow push nałożony. Tyle dobrze. No nie dziwię ci się, bratku. Też bym nie chciał grać na A P Nasusa. No bombki lecą niemiłosierne. Oj, bratku, nie mamy dżungli. A nie, to midlaner. O nie, my mamy pierwszy raz widzę w tym sezonie Morganę na dżungli. To jest bestia. Bestia! Bestia na dżungli. Może odda, ale my puszujemy plejty, bo są nam bardzo potrzebne. Jedna czwarta H P na E, a ja nawet nie zebrałem Ludena. Oj, chciałem mu jeszcze Q dowalić, ale raczej to Q by go nie zabiło. Chłopie, on ma dwadzieścia procent H P, podchodzisz do niego, walisz skilla i nie żyje.
W. No i idziesz do bazy. Bardzo ładnie. Widzicie, dziewięćdziesiąt procent waszych gierek można wygrać przez to, że pokazujecie teammate'owi, co może zrobić. Bo ludzie nie korzystają z mapy, nie widzą, co się dzieje na mapie. Zresztą pewnie sam już z cztery kile tutaj ominąłem. No ale właśnie chodzi o to, żeby pokazywać teammate'om: ej, tu masz free killa, weź se go. No ale teraz niestety Jax nie ma na nas szans. Znaczy niestety. Dla niego niestety. Dla nas stety. I co więcej, mamy kolejnego plate'a. Dobra, bo ja bym chciał to przepchać. Przyda mi się jeszcze ten jeden. Uuu, free killek. Patrzcie, zaraz drugi będzie. On jeszcze nie wie. A ja wiem doskonale. Ha, ha, ha. To niezły Kazik, co mnie próbował tu zabić. A ja przeczytałem go jak książkę kucharską. Nie wiem, czy wiecie, interesuję się gotowaniem. No i ugotowałem tu całkowicie ładną akcję. Nawet sam Kha'Zix jest zaskoczony, jak szybko dostał wpiernicz. No a ja z Blue myślę, że już będę nie do zabicia. Na last range'u będziemy teraz robić sobie Jaxa. Oj. No chyba, że nas zabije. No to wtedy nie będziemy go robić. No mogłyby mi się przydać buty. I wielu z was teraz powie, czemu nie kupiłeś jeszcze butów? Ty dzbanie, masz zaraz drugi item. A ja wam powiem, a nie wiem. Grid na A P, wiecie, o co chodzi? Po co wam movement speed? Najlepsza statystyka w grze. Jak możecie mieć więcej damage'a? Zwłaszcza jak jesteście immobile Nasusem, który potrzebuje więcej mobilności. No i właśnie dlatego tu ja przyjeżdżam na białym koniu i mówię mu: papa kolego, e na ryj. O nie, on znowu idzie mi robić backdoorki na minionach. Chodź tu, kolego. Problem jest taki, że ja cię niszczę. Chodź tu, dawaj mi. Nie ma butów w ogóle. Gość jest w gorszej sytuacji niż ja. Ty, ale to jedno E zadało mu pół H P. Co tu się dzieje? Ty, na jedno E rozwalamy całą falę minionów. Nie mam pojęcia, jakim prawem Nasus jest taki potężny. No ale znowu działa. I to full A P bombka. Niestety Jax już ma dosyć życia, a raczej dosyć gry na mnie. Zresztą nie dziwię mu się. Co jest pięć? Proszę zostawić moje ciało. Co jest pięć? Chłop już na pół H P.
No i kill. Jax, co ty robisz? Po co to zrobiłeś? Przestań popełniać S. To nie jest plan na życie. To jest koniec życia. No to tak jakbym chciał zrobić chleb, więc go bym wyrzucił do kosza. Człowieku. Człowieku, tak się nie, dzia- nie działa w lolu. A my możemy puszować. Jedna wieża. Lecimy po drugą. Bang, bang, bang. Miniony badają jak szalone. Nie wiem, gdzie są one, ale lecę sobie, jakbyśmy byli na topie. On chyba nie wierzy, że my mamy taki damage. A że goni nas Jax, to trzeba dać mu z slowa. Zostaw mnie! No i nie zostawił mnie. Nie słucha się mnie kolega. Jakbyśmy mieli buty, no to byśmy uciekli. Ale że butów nie mamy, no to nie uciekliśmy. Co wam powiem? Report top feed. cztery deady w piętnastu minutach, szesnastu. Co cztery minuty jestem w bazie. No, nie podoba mi się ten top laner. Tanka jakiegoś konkretnego nie mają, więc robić się pod maskę nie potrzebuję, ale sobie weźmie jeszcze takiego jednego. Mogłem sobie kulę zagłady wziąć, bo widzę, że chyba Wladimir się zamienił z Jaxem i będzie siedział na tym topie. Ale chyba mi to nie przeszkadza. Tego Wladimira to my mamy tutaj na combo. Plus kupiłem buty pod niego, widzę, że będzie to dobra decyzja. Czemu nikt z nich butów nie ma? Są wolni jak ja pierniczę. Chodź tu. I on myśli, że ja uciekam. Nie, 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 nie. Ja się idę po prostu wyleczyć i spuszować. Jak tam z blue. Chłopy są orane. Za dużo ci taki już nie zrobi. A ja biorę wieżę na topie. O! Nie musiałem nawet. No, taka przyjemna gierka tym Nasusem. Szybciutko i do spanka. Myślę, że easy. Easy. Jeśli mogę cię jeszcze prosić, zostaw suba na głównym kanale. Siema.